Cześć, dzień dobry. Nazywam się Mateusz Kusznierewicz i zapraszam Was na wspólny poranny spacer. Moi drodzy, zaledwie tydzień temu prowadziłem Power Walk idąc po śniegu. Temperatura wtedy była minus trzy stopnie, a wokół widać było alpejskie szczyty. Dzisiaj, dzisiaj jestem za oceanem, w Stanach Zjednoczonych, na Florydzie, w Miami, gdzie, no cóż, temperatura jest nieco inna, podskoczyła, chociaż wieje taka chłodna bryza z północy i temperatura jest, no można by powiedzieć tak trochę chilly, dwadzieścia siedem stopni. Wiem, trochę w głowie się poprzewracało, no ale co mam zrobić? Przyleciałem tutaj, e, w obowiązku połączonym z przyjemnością. E, wystartuję w regatach, e, które się nazywają Bakardi Cup. Będzie to dziewięćdziesiąta ósma edycja tych legendarnych regat, w których, e, na starcie stanie ponad osiemdziesiąt załóg z całego świata, z Argentyny, Włoch, Niemiec, Wielkiej Brytanii, oczywiście Stanów Zjednoczonych, Kanady i wielu innych państw. A ja w załodze razem z Brazylijczykiem Bruno Pradą będziemy ścigać się o co? O zwycięstwo. E, dzisiaj będę miał przyjemność podczas spaceru opowiedzieć Wam trochę o moim podejściu do tych regat. Trochę Wam opowiem też o historii, e, tego wyjątkowego wydarzenia, która zapoczątkowana była na Kubie, e, przez rodzinę Bacardi. E, tak, to ta słynna rodzina od rumu. I był to rok tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy. Ale zanim cofnę się w czasie, to chciałbym Wam tylko przypomnieć, o co tutaj chodzi z tymi naszymi wspólnymi spacerami. No tak, bo ja teraz idę i mam nadzieję, że Wy też idziecie. Idziecie i słuchacie. Idziecie i, em, jesteście na świeżym powietrzu. Idziecie i jesteście w ruchu, w aktywności. Nie musicie, e, zwiększać tempa. Każda, każdy niech dostosowuje i dostosuje swoje tempo, e, spaceru do swojego, e, do swoich potrzeb, do swojego samopoczucia. Najważniejsze jest to, żeby wyjść na świeże powietrze, e, i trochę się poruszać, trochę zebrać tej aktywności. Wiem, że pogoda może być zgoła inna niż, e, tą, jaką ja mam, e, tutaj, ale uwierzcie mi, nawet, e, kiedy jest, <laughs> warunki są niesprzyjające, to może to bardzo pomóc. I tak naprawdę ten nasz Power Walk to nie jest podcast. Jest trochę podcast, ale w ruchu. Natomiast to jest przede wszystkim motywacja, to jest takie, wiecie, współdzielenie wspólnej pasji do, do aktywności, do dbania o swoje zdrowie, bo my w Powerwalkach chodzimy po zdrowie. I dużo o zdrowiu także przy okazji takiego spaceru mówimy. Więc cieszę się, że tutaj jesteście i mam nadzieję, że także dzisiejszy spacer przypadnie Wam do gustu. Moi drodzy, tuż za mną jest Zatoka Biscayne. Tam jest ocean, a my będziemy już dzisiaj pływać tutaj i trenować razem z Bruno i z wieloma innymi zawodnikami. Mamy sparring partnerów z Szwajcarii i ze Stanów Zjednoczonych, z którymi wypływamy dzisiaj. Będziemy testować między innymi nowe żagle, ustawiać naszą łódkę. Będzie to, można powiedzieć, taka rozgrzewka przed głównym starciem, które rusza w poniedziałek już o dwunastej, start do pierwszego wyścigu. I tak przez cały tydzień w przyszłym tygodniu będziemy się ścigać, a finałowy wyścig zaplanowany jest na sobotę. Długie regaty, co? No ale taka właśnie jest tradycja tych regat. Tradycja, która, tak jak wspomniałem, sięga do ubiegłego stulecia. Był to rok tysiąc dziewięćset dwudziesty siódmy, kiedy jeden z członków rodziny Bacardi, ta firma już wtedy założona przez chyba pradziadka Tito Bacardiego, którego poznałem, właśnie wymyśliła, że jeżeli mielibyśmy coś zrobić wokół sportu, jako firma, jako producent rumu, to zróbmy to wokół wody, która jest bardzo dużo wokół Kuby. No i tak wystartowały pierwsze regaty w klasie Star. Zawsze była to dwuosobowa łódka klasy Star. Oczywiście w tamtych latach były to łódki zbudowane z drewna, maszty były drewniane, żagle bawełniane. Dzisiaj, dzisiaj oczywiście technologia poszła bardzo do przodu i pomimo, że nie mamy e, konstrukcji wykonanych z włókien węglowych, dlaczego? Po to, żeby obniżyć cenę sprzętu, bo wiadomo, można by było ją wystrzelić w kosmos, i, ale to by tylko sprawiło, że nie każdego byłoby stać na taką formę ścigania się. Ale jednak te łódki są dopracowane i oczywiście bardzo szybkie, świetnie zbudowane, więc tutaj nie można się do niczego przyczepić. No i e, po wielu latach, także w okresie wojennym, Po okresie wojennym te regaty trafiły z Kuby tutaj do Florydy. Cała firma przeniosła się i siedziba, cała centrala firmy Bacardi, jak mówię, jest to producent alkoholu, o którym dzisiaj także trochę powiem, jak sportowcy podchodzą do tematu alkoholu. Jak ja także, że tak powiem, jego omijam z daleka. Ale to nie znaczy, że nie mamy tutaj się ścigać i no, pełen szacunek także dla, dla organizatorów tych regat i głównego sponsora. No i później firma przeniosła się tutaj do Miami i od lat ścigamy się właśnie w Miami. Zawsze jest to początek marca, pierwszy tydzień tak naprawdę marca i tutaj się ścigamy. Jak to jest z tym alkoholem wśród sportowców? Więc byłem świadkiem wielu sytuacji. Najczęściej widzę sportowców, którzy celebrują swoje sukcesy albo zapijają smutki po porażkach. <laughs> No niestety tak też jest czasami. Albo uwalniają emocje, bo mam też, też takich zawodników wśród znajomych, którzy na koniec jakiegoś ważnego, ważnych zawodów, niezależnie które miejsce zajmują, to biorąc pod uwagę ilość czego? Napięcia, stresu, który towarzyszył przez całe zawody, po prostu muszą to w jakiś sposób uwolnić. I są oczywiście na to różne sposoby, ale znam też takich, którzy po prostu resetują się całkowicie, aż ciężko mi na to patrzeć, ale później po jakichś dwóch, trzech, a może nawet czterech tygodniach dochodzą do siebie. Nie chwalę takiego postępowania, ale mówię jak jest, bo niektórzy tak właśnie mają. Na regatach, które są tutaj, Bacardi, bar jest otwarty, można powiedzieć, przez dwadzieścia cztery godziny. W klubie oczywiście Bacardi zapewnia i na pięknym tarasie, i w barze pełen dostęp do trunków. Zauważyłem, bo jestem bacznym obserwatorem, że żeglarze mało z tego korzystają. Jest tam może garstka, na palcach jednej, może dwóch rąk można policzyć tych, którzy, e, którzy, którzy co? Którzy sięgają po alkohol e, przed albo w trakcie e, zawodów, ale tak to zauważyłem, że żyjemy chyba w takiej trochę bańce. Wszyscy wiedzą bardzo dobrze, że to nie pomaga. Alkohol nie pomaga w trakcie zawodów. Sam się złapałem na tym. Przepraszam za hałas, ale właśnie samolot ląduje, podchodzi do lądowania. Właśnie przeleciał mi nad głową w tym <laughs> momencie.
Jest tutaj dosyć duży ruch, e, gdzie przyszedłem na spacer i gdzie maszeruję nawet w momencie, kiedy tutaj blisko jestem wody. No i mm, e, sam zauważyłem po sobie jeszcze w dawnych czasach, kiedy byłem młody, że już trenowałem, że każda, e, każdy drink, każde piwko sprawia, że następnego dnia jest mi ciężej. Nie tylko wejść na wysoki poziom wydolności, ale też i siły. Dużo szybciej kropelki potu pojawiają się na moim czole, e, wtedy, kiedy, że tak powiem, wcześniej e, czegoś się napiłem. Em, teraz to w ogóle mnie nie dotyczy, ale to za chwilę. Natomiast e, e, co też jest ciekawe, że po spożyciu alkoholu zauważyłem, że dużo wolniej się regeneruję. Czyli wracam do pełni sił. Po wysiłku, powiedzmy miałem sto procent i schodzę do pięćdziesiąt procent albo trzydzieści procent swoich sił. Wiadomo, w takich momentach, e, trzeba zadbać o swoją regenerację. Trzeba, mm, e, przyspieszyć, e, powrót do pełni sił, do tych stu procent. I jakakolwiek dawka, e, alkoholu, czy to mocnego, em, czy delikatnego, nie pomaga, wręcz wydłuża ten stan, em, e, proces regeneracji. Gdzie, weźcie to pod uwagę, bo naprawdę ma to, e, znaczenie. E, jeśli chodzi o Bacardi, to ja widzę w tym, e, w tym ich działaniu troszeczkę inny tryb dzia-, typ postępowania. Otóż, e, oni oczywiście tutaj promują się po całym mieście. Same regaty są tylko, że tak powiem, takim, em, punktem startu do całej kampanii, którą robią po mieście. I jest oczywiście bardzo duża grupa osób, która nawet się nie ściga, nie żegluje, e, nie ma nic wspólnego z tym sportem, ale przyjeżdża na, mm, e, teren, e, wydarzenia. E, często są to pięknie ubrani ludzie, e, partnerzy, klienci, e, firmy. No i tam oczywiście rozmowy wszystkie, dyskusje, szczególnie wtedy, kiedy nic nie robią takiego aktywnego, mm, tego dnia, czy w ogóle w życiu, e, kończą się przy barze, przy stole, e, przy drinku. E, I jest bardzo duża grupa osób, która właśnie tak postępuje. I to jest moja taka obserwacja właśnie. Dlatego, dlatego tutaj mam dla Was takie przesłanie, że jeżeli chcecie, że tak powiem, Zadbać o swoje zdrowie, wyzwolić się w pewnym sensie od tego otoczenia związanego z drinkami, piwkiem, winkiem i tak dalej. Dobrze mieć, dobrze mieć jakiś cel. Cel, e, który związany jest no, z wysiłkiem. E, to nie musi być nie wiadomo jak, jak duży wysiłek, ale chociażby samo nasze chodzenie codzienne, taka systematyczność chodzenia, czyli aktywność, dbanie o zdrowie, albo tak jak widzę tutaj towarzystwo, które biegnie wzdłuż wybrzeża i drogi, które biega, pewno przygotowuje się do jakiegoś maratonu albo do wyścigu kolarskiego. Jakakolwiek aktywność i dbanie o tą aktywność, o budowanie formy ustawia w naszej głowie, może ustawić w naszej głowie taką chęć dbałości o naszą formę i nasze zdrowie. I to jest coś, co uważam jest bardzo dobrym powodem do tego, żeby sobie po prostu odpuścić jakiekolwiek swawole i przyjemności związane z alkoholem. Ja taki tryb sobie ułożyłem swojego życia, że w ogóle, można powiedzieć, w ogóle nie piję, ale nie tak, że zakazałem sobie spożywania alkoholu. Nie. Myślę, że dwa, trzy, może pięć razy w roku napiję się, ale raczej jest to lampka wina. Słuchajcie, pięć, około pięciu razy w roku. Nie w tygodniu, nie w miesiącu, tylko w roku. Lampka wina. Czasami mam po prostu ochotę napić się e, piwa, chociaż zdarza mi się to bardzo rzadko. E, po drinka nie pamiętam, kiedy sięgnąłem, chociaż e, były takie lata, było to chyba z dziesięć czy dwadzieścia lat temu, gdzie byłem wielkim fanem e, wódki sour, e, oczywiście Bacardi również mm, e, i wielu innych e, takich kolorowych drinków, <clears throat> ale przeszło mi to kompletnie. Dlaczego? W jaki sposób? Ponieważ po pierwsze wpadłem w towarzystwo, znaczy wokół siebie mam takich ludzi, którzy bardzo mało spożywają alkoholu albo w ogóle. To taki przykład jest tutaj, jak mieszkamy w domu Ogiego, naszego rywala, jest Bruno, jest wiele innych zawodników, to co ciekawe, nikt nie pije. Nikt nie pije w ogóle alkoholu. Nawet jak wychodzimy gdzieś do restauracji albo jest jakieś cocktail party, Bacardi nas zaprasza w każdy, na każdych regatach na taką opening ceremony do swojej siedziby, do swojej centrali, to także tam zauważyłem, że bardzo mało os- osób sięga po drinki, a w tym moim najbliższym otoczeniu, takiej bańce, w której żyję, nie pamiętam, kiedy widziałem, żeby ktokolwiek pił. I znów, co ciekawe, nie było tak, że ktoś sobie narzucił to, powiedział kategorycznie nie piję od dzisiaj i tak dalej. Nie, tylko to był taki mindset, który się stworzył w głowie. Skoro alkohol szkodzi zdrowiu, bo no, chyba wszyscy to dobrze wiemy, jest trucizną, to mm, dla naszego organizmu, pomimo że oczywiście ma też jakiś taki przyjemny wpływ na nasze samopoczucie, głównie głowę, na pewno nie na ciało i nie na zdrowie, <clears throat> wątrobę czy tam wszystkie inne układy, ale jednak czasami e, sprawia, że nie podchodzimy do tego wszystkiego tak na serio i tak na poważnie i niektórzy no, uciekają od e, codziennych trosk właśnie w ten sposób, do alkohol, przez alkohol, e, to, mm, to jednak e, myślenie o tym, że to jest niedobre, bardzo w tym pomaga. I ja nic więcej tak naprawdę nie, nie zrobiłem w, w, więcej w tym temacie. Dlatego myślę, że to, co chciałem, żeby dzisiaj wybrzmiało podczas tego spaceru, to jest pierwsze, to jest otoczenie, które ma wpływ na nas, co robimy, jak żyjemy, co jemy i co pijemy, oraz to, co robimy, do czego zmierzamy, gdzie idziemy, w którym kierunku i czego słuchamy, sprawia, że zaczynamy, zaczynamy postępować właśnie tak. Ja sam zauważyłem, że w momencie, kiedy zacząłem chodzić na spacery codzienne, właśnie na te nasze power walki, że mam kolejne regaty, na których no wiadomo, że jest dosyć spory wysiłek i to psychiczny i fizyczny, to nie chcę i nie będę sobie szkodził, nie będę sobie psuł tego wszystkiego, co wcześniej zbudowałem. Świetnie o tym mówiła kiedyś podczas Power Walku Maja Włoszczowska, nasza znakomita sportsmenka, olimpijka, medalistka olimpijska. I ona właśnie też mówiła o motywacji i o tym, że jak to istotne jest do czegoś zmierzać, ale także i cały ten proces e, i ta praca, którą wykonujemy e, i do tej pory wykonaliśmy. Jeżeli w ten sposób podejdziemy do tematu, myślę, że jest to e, w porządku. I co ciekawe, już na koniec powiem, <clears throat> Że ja mówię otwarcie, że nie piję alkoholu. Nie to, że w ogóle, tylko po prostu nie piję. I nawet tutaj, jak rozmawiam z Edim, szefem całego Bacardi, który nam kibicuje, wypływa na, motor, na jachcie swoim pięknym, motorowym na trasę regat, to w rozmowie tam przy wręczeniu nagród, czy, <clears throat> czy przy właśnie tym otwarciu, gdzieś tam schodzimy na temat produktów, rumu, jak powstaje, jakie są, że tak powiem, rodzaje i tak dalej. Ale ja otwarcie mówię, ja jestem jak najbardziej okej. Okej. My nawet nie zachęcamy i nie zmuszamy. Mamy to, jest grupa osób, która lubi to i dla nich właśnie to robimy. Ale w ogóle nie rozmawiamy o e, niczym innym. I już na koniec powiem, że tradycją jest, że przy wręczaniu nagród otrzymuje się puchary, zwycięzcy otrzymują puchary, takie duże puchary i e, na regatach Bacardi e, <clears throat> e, Eddie właśnie, jako szef całego Bacardi, całej firmy, wlewa, wlewa e, do tego pucharu e, e, rum. No i zwycięzcy e, w pewnym sensie wypijają ten rum, później oczywiście przekazujemy też innym, którzy także chcą zasmakować tego e, trunku z tych pucharów zwycięzców. No i przez to, że pięć razy e, wygraliśmy te Bakardi Cup, przyznaję się, e, odrobinę tego rumu w marcu wypijam, ale jest to jedyny czas w roku, kiedy e, to się dzieje. Ciekaw jestem, jak nam pójdzie w tym roku. Um, nie będę narzekał w momencie, kiedy znów będę musiał się, <laughs> nie muszę, ale będzie okazja, żeby się napić tego rumu. Trzymajcie mocno kciuki i mam nadzieję, że to będzie fajny tydzień i dla Was, a na pewno tutaj intensywny dla nas. Zapraszam Was już od razu na jutrzejszy Power Walk, na który zaprosiłem na wspólny spacer mojego partnera do załogi, w załodze Bruno Prade, Brazylijczyka. Będzie to Power Walk po angielsku. Bruno, świetny facet, zresztą no, sami się przekonacie. Dołączcie do nas jutro, będzie ciekawie. To wszystko na tą chwilę. Dziękuję Wam bardzo. Pozdrawiam tutaj e, obok mnie, ci z Was, którzy oglądają, mogą zobaczyć e, panorama e, samego centrum Miami, a tutaj zatoka, po której dzisiaj będziemy e, już żeglować. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Pa, pa, do zobaczenia.
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym PowerWalk jest platforma MultiLife od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był PowerWalk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.